Cześć kochani. Środa i zobaczmy, jaki numer będzie nam dzisiaj towarzyszył. Co na dzisiaj? 10:10. Dobre zdrowie i harmonijne życie. Zwróćcie uwagę dzisiaj właśnie o 10:10 na to, co być może będzie się u Was zadziewało. Może warto właśnie na tym się skupić, co dzisiaj przyniesie Wam los. Oj, to jest kolejna specjalna liczba. Zobaczcie, mieliśmy 33, bo na niektórych właśnie u góry, tak jak tutaj na przykład nie ma, ale na niektórych są właśnie te napisy special, czyli te wyjątkowe numery. I tutaj ta 10:10 to ma. Więc myślę sobie, że dzisiaj o tej 10:10 warto właśnie pomyśleć o tym sobie, że żyję w dobrym zdrowiu i w harmonijnym życiu, że harmonia i balans wkraczają w moje życie w każdej sekundzie, w każdej minucie, do każdego aspektu, w każdą przestrzeń, tak, i wypełniają je zadowoleniem, szczęściem i równowagą. Zwróćcie na to uwagę dzisiaj o 10:10. Pomyślcie o tym, skupmy się wszyscy dzisiaj o 10:10. Ja sobie nastawię budzik, żeby właśnie o tym pomyśleć. Dzisiaj o 10:10 myślimy wszyscy o tym, że żyjemy w zdrowiu, w szczęściu i w równowadze. Czemu nie? Spróbujmy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.